Nauczanie domowe, czwartego października. Księga Jonasza, rozdział pierwszy, wersety od pierwszego do szesnastego. Pan skierował do Jonasza, syna Amittaja, te słowa. Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i upomnij ją, albowiem nieprawość jej dotarła przed moje oblicze. A Jonasz wstał, aby uciec do Tarszisz przed Panem. Zszedł do Jafy, znalazł okręt płynący do Tarszisz, uiścił należną opłatę i wsiadł na niego, by udać się nim do Tarszisz, daleko od Pana. Ale Pan zesłał na morze gwałtowny wiatr i nastała wielka burza na morzu, tak że okrętowi groziło rozbicie. Przerazili się więc żeglarze i każdy wołał do swego bóstwa. Wyrzucili do morza ładunek, który był na okręcie, by uczynić go lżejszym. Jonasz zaś zszedł w głąb wnętrza okrętu, położył się i twardo zasnął. Przystąpił więc do niego dowódca żeglarzy i rzekł mu: dlaczego ty śpisz? Wstań, wołaj do twego Boga. Może przypomni sobie Bóg o nas i nie zginiemy. Mówili też żeglarze jeden do drugiego: chodźcie, rzućmy losy, a dowiemy się, z czyjego to powodu nieszczęście spadło na nas. I rzucili losy, a los upadł na Jonasza. Rzekli więc do niego: powiedz nam, z jakiego powodu ta klęska przyszła na nas. Jaki jest twój zawód, skąd pochodzisz, jaki jest twój kraj, z jakiego jesteś narodu? A on im odpowiedział: jestem Hebrajczykiem i czczę Pana, Boga nieba, który stworzył morze i ląd. Wtedy wielki strach zdjął mężów i rzekli do niego: co ty uczyniłeś? Albowiem wiedzieli mężowie, że on ucieka przed Panem, bo im to powiedział. I zapytali go: co powinniśmy ci uczynić, aby morze przestało się burzyć dookoła nas? Fale bowiem w dalszym ciągu się podnosiły. Odpowiedział im: weźcie mnie i wrzućcie w morze, a przestaną się burzyć wody przeciw wam, ponieważ wiem, że z mojego powodu tak wielka burza przeciw wam powstała. Ludzie ci wiosłując usiłowali zawrócić ku lądowi, ale nie mogli, bo morze coraz silniej się burzyło przeciw nim. Wołali więc do Pana i mówili: o Panie, prosimy, nie dozwól nam zginąć z powodu życia tego człowieka i nie obciążaj nas odpowiedzialnością za krew niewinną, albowiem Ty jesteś Panem i jak Ci się podoba, tak czynisz. I wzięli Jonasza i wrzucili go w morze, a ono przestało się srożyć. Ogarnęła wtedy tych ludzi bojaźń przed Panem. Złożyli Panu ofiarę i uczynili śluby.
Cała księga Jonasza jest satyrą na naród wybrany. Zatem spokojnie możemy w ten właśnie sposób odczytywać ją względem siebie, katolików. Co Bóg proponuje Jonaszowi? Idź i głoś. Zyskasz miasto dla Boga. Pozwolisz ludziom poznać prawdziwego Stwórcę. Wielu zmieni swoje życie. Wielu tym głoszeniem ocalisz. Tylko idź i głoś. I co się okazuje? Jonasz, czytaj katolik, wsiada w okręt, który płynie w przeciwną stronę. On nie chce iść tam, gdzie ma głosić. On woli płynąć do Tarszisz. Dodajmy znowu z odrobiną uśmiechu i satyry, tu jest mały śląski akcent, ponieważ w Tarszisz były kopalnie. Więc Jonasz, czytaj katolik, wolał iść do kopalni niż głosić Ewangelię. Tu już na marginesie trzeba dodać, że akurat na kopalni właśnie pozostała katolicka tradycja, na przykład pozdrowienia Szczęść Boże, która to tradycja wywietrzała już na powierzchni. Zatem mamy tego katolika, który ucieka od swojego powołania. Co więcej, on opłaca swój wyjazd w niewłaściwą stronę. On angażuje środki, żeby uciec od swojego powołania. Chce się oddalić od Boga. Straszne. Ale jeżeli rzeczywiście czytamy tę księgę jako satyrę na Izrael, jako satyrę na katolików, to trzeba to tak niestety nazwać po imieniu, co tu zostało wypisane. Dalej widzimy, że ten Jonasz, czytaj katolik, śpi, gdy cały świat walczy o ocalenie. On się zaszywa w najdalszy kąt i nie ma zamiaru wiosłować, pomagać, przesuwać ładunki. Nic z tych rzeczy nie robi. W tym opisie to poganie mobilizują Jonasza, czytaj katolika, módl się, wołaj do swojego Boga. Może sobie o nas przypomni. Czemu ty się nie modlisz? A on śpi. I ostatnia scena, która też jest bardzo wymowna. Jonasz, czytaj katolik, na własne życzenie zostaje wyrzucony za burtę.
I wniosek, jaki wyciąga Jonasz, tak, ja wiem, że z mojego powodu są te różne burze. Ja wiem, że to z mojego powodu są te fale, ponieważ ja nie chcę słuchać Boga. Ponieważ ja nie chcę iść tam, gdzie On chce, żebym poszedł. Ponieważ ja sprzeciwiam się temu, że zostałem powołany do głoszenia. Cały więc pierwszy rozdział Księgi Jonasza woła do każdego katolika. Nie uciekaj od głoszenia. Nie wolno ci uciekać od głoszenia. A kiedy będziesz uciekał od głoszenia, będą fale, będą burze i będą przeciwko tobie srożyć się wszystkie okoliczności i cała natura. Boże, daj nam, katolikom, wyciągać właściwe wnioski z tej świętej Księgi Jonasza, abyśmy nie uciekali od swojego powołania, którym jest głoszenie Twojej Ewangelii wielkiemu miastu. Na to głoszenie, na podjęcie trudu niesienia dobrej nowiny w mieście i w Twojej miejscowości, niech Ci Bóg błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.